Dobry wieczór. Przede wszystkim cieszy awans oczywiście, chociaż w bardzo trudnych okolicznościach. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, pierwsze 30 minut bardzo słabe w naszym wykonaniu. Nie weszliśmy dobrze w mecz. I tak naprawdę pozwoliliśmy przeciwnikowi poczuć, że ma szansę tutaj awansować. Przed meczem mieliśmy plan na to, żeby w 60. minucie zrobić 3-4 zmiany, które pozwolą nam zaoszczędzić jeszcze trochę więcej piłkarzy, ale znaczy zrobiliśmy te zmiany, no ale niestety czekała nas dogrywka i graliśmy w dziesiątkę. Chciałem pochwalić swój zespół za ogromny charakter i oprócz tych umiejętności, które były oczywiście po naszej stronie, widać, że w tej drużynie jest moc i nawet taki mecz dzisiaj to pokazał, gdzie w dziesiątkę potrafiliśmy sobie kreować sytuację, prowadzić grę nawet i zasłużenie awansowaliśmy, choć chciałem pochwalić również drużynę gospodarzy, bo Polonia Bytom. Mnie to cieszy, że zespół z niższej ligi chce grać w piłkę i fajnie, że nowi młodzi trenerzy to pokazują, bo ten mecz był na niezłym poziomie, trzeba przyznać, więc oprócz tej atmosfery zgody wszystko się zgadzało. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Miałem pytanie do trenera, czy ta dogrywka mocno pokrzyżowała tutaj plany przed meczem weekendowym z Zagłębiem Sosnowiec?
Nie, no ja nie będę o tym dyskutował, bo to jest futbol, to jest piłka nożna. No, problem jedynie mieliśmy taki z naszą linią obrony, którzy zagrali 120 minut, którzy grali bardzo dużo do tej pory. Tak naprawdę cała reszta jest okej, bo i tak mieliśmy robić trening wyrównawczy, więc te 50 minut grania to jest 60 niektórzy. To jest okej, jesteśmy dobrze przygotowani, nie mamy jakichś większych kontuzji i tyle, więc tym bym się w ogóle nie zajmował.
Wiadomo, że teraz jeszcze mecz z Zagłębiem Sosnowiec, ale potem ten mecz, w którym będą żyli ligą z Lechią Gdańsk. Już tutaj czuć jakąś atmosferę tutaj tego spotkania w szatni, już są jakieś dyskusje, rozmowy na ten temat?
No niestety czuć, niestety czuć. Muszę to trochę tonować, bo mamy mecz z Zagłębiem Sosnowiec i więcej punktów za mecz z Lechią nie dostaniemy niż 3, więc no ja rozumiem, że to jest święto i dla kibiców, i dla wielu, wielu piłkarzy, ale no musimy pragmatycznie do tego podejść i musimy żyć meczem z Zagłębiem Sosnowiec, szczególnie, że mamy przerwę na kadrę i do meczu z Lechią będziemy mieli ponad 2 tygodnie.
Rozmawiałem z panem latem, tutaj telefonicznie rozmawialiśmy, no to wówczas mówił pan, żeby spokojnie podchodził tutaj do tematu Arki, mimo że wtedy był taki lekki dołek. Natomiast dzisiaj widać, że te plany, to co pan zakładał, no to się weryfikuje, no bo dzisiaj siódma z rzędu wygrana.
On naprawdę w to tak mocno wierzy, że to tak może w pewnym momencie zasypać.
W futbolu wszystko się może zdarzyć, ale ja wierzę w swoją pracę, która po raz kolejny się sprawdza, więc to nie jest przypadek, że tak się dzieje. Oczywiście trzeba mieć odpowiednich piłkarzy, sztab do tego, ale tak, wierzę w swoją pracę i wierzę w ten zespół.
Dobry wieczór. No na pewno jest bardzo przykro, bo uważam, że z perspektywy meczu, jeśli pokusilibyśmy się mocniej albo wykorzystali swoje sytuacje, może jakieś tam drobne detale do 90. minuty, to byliśmy w stanie no, zrobić coś ciekawego. Brakło trochę moim zdaniem tam takich momentów do wykorzystania w meczu. Nie chcę też mówić na gorąco, ale muszę sobie zobaczyć też na wideo to spotkanie. Napędzaliśmy, mieliśmy swoje sytuacje. Myślę, że to też jest taka dla nas nauka intensywności, nauka wyrachowania w pewnych momentach. Przegraliśmy tak naprawdę dwa kluczowe pojedynki z mocną jakościowo drużyną. Musimy patrzeć do przodu, zamknąć ten mecz i robić wszystko, żeby po prostu wyjść ze strefy spadkowej. Tyle. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Łukasz Pawlik, ja mam pytanie, czy generalnie takie spotkanie jak dzisiaj, które kibice, wydaje mi się, że mogą być z niego zadowoleni, bo styl Polonia na pewno im przyniosła, czy może być już takim prognostykiem dobrej przyszłości dla Polonii Bytom?
No, myślę, że ten prognostyk trwa przede wszystkim od meczu z Chojnicami, później od meczu z Elblągiem. Dzisiaj to też jakiś kolejny krok, droga ku temu, żeby grać lepiej, grać intensywniej, wykorzystywać swoje sytuacje, potrafić być drużyną wyrachowaną w odpowiednich momentach. Kilku zawodników pokazało się naprawdę z dobrej strony. No też gratulacje dla nich za walkę do końca. Wiadomo, że jak na jakości indywidualnej Kobackiego dostajesz tam jedną, drugą bramkę czy Czubaka, to trochę to podcina skrzydła i było widać w tej drugiej części dogrywki, że no, mamy taki moment trudny mentalnie, ale tak na pewno jest to prognostyk mam nadzieję, na lepszą przyszłość, dobry trening, dobrą intensywność i punktowanie w drugiej lidze, bo no, muszą ci zawodnicy cały czas udowadniać swoją jakość.
A jaka była reakcja piłkarzy, jak pan wszedł do szatni? To tutaj to była złość, wściekłość, wkurzenie, czy pogodzenie z losem, że jednak to była porażka z wiceliderem pierwszej ligi?
Nie, na pewno smutek, każdy to odbiera inaczej. Lekka apatia, smutek, złość, każdy gdzieś tam inaczej, ktoś coś powiedział, ktoś coś zrobił, ktoś był smutny, miał głowę w kolanach i tak to wygląda, każdy to rozgrywa na swój sposób, więc różna była ta reakcja. Na pewno Z boiska czuliśmy, że do pewnego momentu ten mecz naprawdę był pod naszą kontrolą i mogliśmy pokusić się o więcej, wykorzystać kluczowe 2-3 momenty. No nie strzeliliśmy też rzutu karnego i pokusić się o coś więcej.
Ja rozumiem, że filozofia gry Polonii Bytom opiera się na tej dużej wymienności podań, na graniu tutaj taką w cudzysłowie krakowską piłką. I to ma tak wyglądać, bo wiem, że kibice się mocno wkurzali na to, że zawodnicy wcześniej nie oddawali strzałów, tylko chcieli na siłę, jak w hokeju, wprowadzić tą piłkę i wrzucić ją za linię bramkową. To tak ma działać, czy to jednak nie do końca tutaj zawodnicy wypełnili pana zadanie i z pana punktu widzenia brakowało tych strzałów wcześniej?
Jeśli chodzi o moje zadania, nie mam żadnych zastrzeżeń. Może o ten pierwszy moment w meczu, gdzie chcieliśmy tak spokojnie w bazie, w obronie niskiej poprzesuwać i trochę było za mało intensywności do wypchnięcia w wysokim pressingu, gdzie po golu jakby troszkę nas tak puściło. To może o ten moment. I w końcówce o dośrodkowania w pole karne. Gdzieś były dwa takie momenty, trzy, ale to takie mikrosytuacje, że mieliśmy piłkę uwolnioną i mogliśmy dośrodkować. Jeżeli chodzi o strzały, no to tych strzałów znowu oddaliśmy moim zdaniem dużo, tylko chodzi też o jakość tych strzałów i po prostu celność tych strzałów. Nad tym na pewno będziemy pracować, bo w wielu tych momentach, kiedy domagamy się od zawodników strzału, moim zdaniem nie ma tam światła strzału. Gdzieś też po ostatnim pytaniu przeglądałem to dokładnie i nie ma. No my oddajemy bardzo dużą ilość strzałów, pewnie w tym meczu mieliśmy ich też dużo, tylko chodzi też o jakość strzału, jakość techniczną i jakość wykonania. Nad tym na pewno będziemy pracować. Potrzeba też czasu, to jest proces. Cały Bytom gdzieś tam piłkarsko wszedł na poziom centralny, no i się rozwijamy z każdym dniem i wierzę, że z każdym dniem po prostu będzie lepiej. I tak to podsumuję.